Come around me, you see. Me, you see. Come around me, you see.
Cześć! Dziś jesteśmy w sercu Pragi na słynnym wiatraku, gdzie pokażę Wam piękne, dwupokojowe mieszkanie. Zapraszam! Mieszkanie przeszło remont w tym roku. Jest w pełni wyposażone i gotowe do wprowadzenia. Mieści się na piątym piętrze kamienicy usytuowanej tuż przy rondzie Wiatraczna. Na powierzchnię niemal trzydziestu siedmiu metrów składają się dwa pokoje, przestronny salon z aneksem kuchennym i sypialnia z garderobą, łazienka z wanną oraz balkon. Okna i balkon wychodzą na małą, kameralną ulicę Kirasjerów, dzięki czemu panuje tu cisza. Do mieszkania przynależy komórka lokatorska, która jest już zawarta w cenie. Okolica oferuje szeroki wybór restauracji, pubów, parków, sklepów i centrów handlowych. Jak widzisz, jest to idealne pierwsze mieszkanie dla pary lub singla. Zadzwoń do mnie, umów się na spotkanie i prezentację, będziesz mógł to kupić.
Come around me, you see. Yeah.